Dzień dobry, witam ponownie. Kolejny dzień, kolejne zmagania. Ogólnie tak już nie miałem jakoś ochoty grać, ale tak siedziałem, siedziałem, stwierdziłem, no pogram sobie, bo dlaczego by nie? Właściwie w sumie nie mam ochoty, sobie pogram. No i tak myślałem właśnie nad tym, co zrobić. No i tak siedziałem, siedziałem, no się skończyło. Przydałoby się zgarnąć troszkę energii, bo się kończy. Dlaczego się kończy? A z bardzo z prostego powodu. Ponieważ podpiąłem wszystkie, jakie mogłem, jakby ujścia ropy i w tym momencie wszystko się zbiera. Czyli trochę ten. Ale tak, to nie mogę, bo to idzie do tej jakby do czerwonych tesseractów. I teraz tak. To jest 12 złóż. 12 złóż, więc jest całkiem nieźle. I na ten moment, no zobaczcie. No jest nieźle, tak? Po prostu to jakby... No. Staram się to jak najbardziej efektywnie to wszystko rozwijać, żeby powiedzmy... Ja chyba zrobię coś takiego, żeby... Jeszcze, o... Oczywiście szybko trzeba to podstawić, bo wiadomo, przestoje nie są mile widziane. I trzeba robić. Aha. Dobra, w takim bądź razie trzeba tutaj ustawić tak zwane stage, by jakkolwiek tutaj powiedzmy dało się funkcjonować. Dobra, to odłożymy, to odłożymy, to też nie jest potrzebne na ten moment. Dobra. Wybitnie. No i już chodzi o to, żeby do tego storage'a za dużo nie szło, bo to nie, bo pomimo tego, że to jest trzeci poziom pasów, to one i tak nie wyrobią za dużo, bo transfer speed 30 na sekundę, no to tak, no to 30 na sekundę, a biorąc pod uwagę to, że tu już ma 16 koła do przerzucenia, tak? Że i tak jakby nie patrzeć, ta wartość spada cały czas. Ale no to wiadomo, to no jest ciężko. No więc w dzisiejszym odcineczku, jakże zacnym, będę próbować no ogarnąć powiedzmy większą fabrykę. W sumie stwierdziłem, że w międzyczasie odpalę nagrywanie, żeby nie było, że coś się nie dziela z wami, co się dzieje. Tylko teraz tak, ja muszę znaleźć jakiś złoty środek, coś takiego.
Tak. Wtedy to tu. No, wybitnie. Dobra, kopiujemy. Dobra, no i <laughs> przez najbliższe kilkanaście minut będę tak ustawiać, żeby było w miarę równo. No. Czy dało to się potem podpinać. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Teraz pytanie za 100 punktów. 2. Nie, chwila. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Zajebiście. Nawet nie licząc, wyszło dobrze. No, to myślę, no, pokczampik. Więc mam nadzieję, że to starczy. A jak nie, to będę myśleć coś nad jeszcze większą produkcją. Jakby nie patrzeć, jeszcze... Inaczej, do końca planety jest daleko. To jest, widzimy od równika. Ale najwyżej zrobiłbym coś na takiej zasadzie, że jakby tutaj przeciągnę sobie tutaj tędy i tu ustawię jeszcze. Dzięki czemu to będzie jakoś tam rozłożone, powiedzmy. Albo po prostu od tego po prostu puszczę, żeby to były powiedzmy główne, a tutaj żeby szły. Ale zróbmy najpierw to pierwsze. No. No, powolutku, jak widzicie, nie wiem dlaczego mi się włączają co chwilę te...
The sorter is a transportation.
Za każdym razem jak startuję grę, włączają mi się znowu samouczki, nie wiem dlaczego. A, okej. A może nie wiem. Może jakbym w końcu przejrzał wszystkie te samouczki, to może by przestało mi nie prześladować. Nie wiem. No, ogólnie tutaj nie będę musiał nawet robić jakiś... O nie. Ojoj, o nie. <laughs> Szajs. Czyli gdzieś od tego momentu muszę to wywalić. No właśnie. To jest ten minus. Dobra, miejmy nadzieję, że to pomoże. Jest daleko. O, no, więc myślę, że to już jest trochę lepsze. No. Więc to już jest znowu za daleko. Kurno, co ja z tym mam? To już jest git, nie? Ta, to już jest git. Dobra, ustawmy chociaż jedno dobrze, co?
Tak będzie git. No tak już powinno być, no. Dobra. Zresztą nie wiem, nie liczę jakby nawet tego na ten moment, ile będzie tego wszystkiego. Na pewno chcę, żeby była lekka nadprodukcja tego. Chociaż jakby nie patrzeć, no już lecę z 12, tak? Powiedzmy, że tam ogólnie zużywam chyba jeszcze dwóch i jednego nie mogę użyć, ponieważ jest pod... No jest w takim miejscu, gdzie po prostu no nie jestem w stanie... Nie jestem w stanie, tak? Może ja tego jeszcze nie będę podłączać, bo na ten moment jeszcze muszę zrobić bardzo istotne rzeczy. O, super. Muszę lecieć po płytki. Niestety. No i tak się opóźnia, a zbiorniki coraz większe. O, dobra, idealnie. Dobra, weźmy. A w sumie jedyne co potrzebuję to tak... Weźmy tyle. I pana płytkę weźmy to. Ja nie wiem dlaczego to jest tylko jedna ten. O, no i od razu lepiej. Dobra. Lecimy dur. O, tu jest właśnie to jedno. To jest, no nie mogę tego odpiąć, bo za dużo miejsca tracę. I dlaczego tutaj tak zrobiłem? Bo tak, inaczej, ten pierścień będzie właśnie tak na 7, tak? To jest... No tak, to jest będzie na 7, więc powiedzmy chciałem sobie już odgrodzić i zobaczyć jak to będzie. Więc no. Aha, chyba że to tak działa, że najpierw się uzupełni jedno, później drugie i potem kolejne. No, trudno. Dobra, zacznijmy może od tej strony, bo tu świeci słońce. Czyli to jest dobre, to jest dobre. A, tylko w międzyczasie jeszcze zlecę na ile sorterów. Dobra, myślę, że to będzie git. Dobra. I kolejna żmudna praca. No, więc nie będę was zanudzać, po prostu zrobię wszędzie tak samo i zobaczymy się, jak już będę kończyć. Dzień dobry, wróciłem. No, to teraz tylko trzeba ładnie podpinać i możemy odpalać ten kurwidołek. Tak. Teraz tak, tu, tu, tu i tu bez różnicy. Dobra, ruszyło. Może jestem idiotą. Ale no cóż.
Aha. Okej, dobra, czyli trzeba to w ogóle... Dobra, żartowałem, to jednak tego nie zrobiłem jeszcze. Biorąc pod uwagę to, że zapomniałem w ogóle to popodpinać. Bo zrobiłem tylko jakby... No. Całą infrastrukturę, ale nie <laughs> zrobiłem jakby tu... Jakby, nie wiem, zrobić autostradę... Nie pierdolę. Tak jakby zrobić autostradę, ale w sumie zapomnieć o asfalcie, nie? To, nie wiem, to taki przykład. No, trochę XD, no ale no cóż, zdarza się nawet najlepszym. Nawet mi się może zdarzyć. Dobra. Mam nadzieję, że niczego nie zepsułem w międzyczasie. No. Dobra, ruszyło. Ruszyło. Ha. Mhm. Dobra, dobra. Przede wszystkim to trzeba przyspieszyć, to, to i to. Tak, jest git, to już jest na fulla wszystko? Jak najbardziej. Dobrze. To już sobie ładnie działa, to mi się podoba. No. No i wszystko pięknie działa, tak ma być. No! Teraz tak. To trzeba przyspieszyć. To też. To. To. Myślę, czy jeszcze tego nie przyspieszyć, ale dobra, zobaczmy, jak to zadziała w ten sposób. Właśnie teraz tak naprawdę jedyna rzecz, którą trzeba zrobić, to jest tylko w miarę to zoptymalizować, by to miało ręce i nogi. No jak widzicie, tutaj dodałem dużo tych, no. No i tak już nie mam żadnych technologii do roboty, więc myślę, że to będzie... I tak trzeba byłoby wszystkie zrobić, więc przy okazji robię i już. No. No i powoli leci. Teraz pytanie za 100 punktów. Jak wygląda sprawa? Tu nic nie ma. Tu jest lekka nadprodukcja. Tak, to jest lekka nadprodukcja. Więc dobrze. A tu?
A tu to leci cały czas. Czyli wychodzi na to, że mogę na luzie postawić jeszcze więcej. Dlatego nie wiedziałem zbytnio, jak to ustawić, by to miało sens. Ale później wcześniejszy mój plan, który miałby na zasadzie tu chociażby, czy tu nie wypali, chociaż może jednak wypali. Chociaż może jednak wypali, bo wystarczy, że... Nie, to nie zadziała, jak go chcę. Bo chciałbym to podpiąć do tego, ale to musiałbym jedną, inaczej, jedno jakby... Kurde, w sumie nawet sam nie wiem, jakby to można byłoby zrobić. Na przykład gdzieś tutaj odbić. Tu byłby, powiedzmy, rafiner. No i załóżmy, że to byłoby, szłoby tutaj. O, zróbmy coś takiego. Po prostu muszę sobie zobaczyć, co zobrazować. Tu by szło. I tak, do tego by normalnie hydrogen szedł, a tu by szedł to. I to po prostu by szło tutaj tędy, tu i tu by wchodziło. Żeby nie robić kolejnego jakby storage'a, czy po prostu magazynu pod to, tylko żeby to po prostu miało ręce i nogi. No, to biorę się za przerabianie tego odcinka. Tak naprawdę, nie wiem, w sumie mogę to podciągnąć tutaj i to w sumie również to. Bo tak naprawdę wcześniej, jak widzicie tutaj w tych miejscach były po prostu storage, które miały jakkolwiek działać, żeby powiedzmy już zaczęło zbierać, a niekoniecznie żebym ruszał od zera, więc dobra. Róbmy, juhu. Tak więc teraz już jest podpięte ładnie wszystko, elegancko, pisuś glancuś. Więc jedyna rzecz, którą trzeba teraz zrobić, to jest postawienie tego. I odpala się. Pytanie, czy moja sieć to przeżyje. Chyba nawet i przeżyła. Także jest dobrze. JD, jest dobrze. Tak w sumie obawiałem się tego, że to może nie uciągnąć czy coś, ale widzę, że to pomimo tego, że jest git, no.
Dobra, bo coś tu jest... Aha. Aha, bo to jest aż tak źle. O shit. O shit, to chyba nie jest aż tak, jak myślałem. Kurde. Jeszcze coś walnąłem przy okazji. Bo to jest na fulla, czy to jeszcze nie jest na fulla? Nie. Ja... Dobra. Teraz powinno być dobrze. Teraz powinno być dobrze. Właśnie z tym jest problem, że to leci przez całą długość, przez co no jest tak nieobiektywnie, rzekłbym. Chyba że... A nie, bo w gruncie rzeczy to tak naprawdę bez sensu, żeby mi przez cały system leciało to. Bo tak naprawdę wszystko powinno się odseparować w tym sorterze tutaj. Tak naprawdę. Bo chodzi mi z tej produkcji, z tej z tyłu, ona idzie tutaj. I to wszystko teoretycznie powinno pójść tutaj. Coś, nie wiem, mam wrażenie, że coś za wolno to leci, no. O, teraz ruszyło, no, no, no. Czyli tam musiał być jeden taki malutki element, który powodował, że to po prostu było zbyt wolne. Dobra. Wszystko poszło na maksa i tyle. No, JD, jest dobrze. O, widzicie, ile jeszcze jest? Ile jeszcze było? Chyba już nie mam. Tak, już nie mam. To się to robi. No, to się to robi, pamiętajcie. A, nie mam żadnych tych już. A da, bo tutaj się co to robi. Dobra. Stać mnie. Niech to działa przynajmniej dobrze.
Dobra, muszę polecieć po zasilanie, nie? Mi się skończy. Skończy mi się i co zrobię? Dobra. To wrzucimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Wracamy. No i powiem tak, jestem zadowolony. Praca idzie pełną parą. A tu co, a co tu się stało? Halo, halo. Przecież wszystko podpiąłem tak, jak miało być. Oczywiście, no jeden, no. Dobra. Zobaczmy. Teraz tak. Tutaj to na początku odcinka podpiąłem. To całkiem nieźle. Tutaj też. A tu jak idzie? Tu jest... No, tu jest dobrze. Więc szczerze, myślę, że na ten moment można powiedzieć, że nieważne co będę produkować, lepiej już tego nie wyciągnę. Chociaż teoretycznie w sumie nie wiem, jak tutaj wygląda sprawa z tym. Co wy? Jeszcze... Oj. Ja też czuję, że chyba zaraz pójdę w tą stronę. Bo zobaczcie, że no tu jest już naprawdę ostro. Teraz co tutaj się zapełnia, czy jak to wygląda? Ja też nawet nie wiem, w którą stronę to teraz powinno iść. Bo to teoretycznie niby... Że nie wiem, byle żeby mi się nie zapchało. Żeby to się cały czas zbierało. No nie wiem, to chyba zacznę... Chyba będę musiał pójść w tutaj, no bo... Jakby nie patrzeć, tutaj już nie ma zbytnio sensu. Tylko teraz... Może szkoda, że w tej grze nie ma czegoś takiego jak schematy, tylko zrobiłbym tak: kopiuj, obróć, wklej. Że jakie to byłoby cudowne, nie musiałbym się bawić w żadne ten. Ale dobra, i tak jestem zadowolony. No bo kurde, jest teraz naprawdę potężna fabryka, produkcja. Tak naprawdę ile tego produkuje się? 15 na minutę, tak? No, dwie na sekundę, tak? No, czyli tego się 15 na minutę, tego 30 na minutę. Z jednego, tak? To jest 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Czyli 24, 48, czyli co, 48 masz. 48 maszyn razy 15 to jest 720 płynu deuteru na minutę. No wiadomo, to jest razy 2, a tego drugiego płynu jest 1444. 1444, to jest dużo. To jest naprawdę sporo. Jestem zadowolony. Jak na taką małą fabrykę, i to jest chyba moja pierwsza fabryka faktycznie taka duża na tym save'ie, żeby faktycznie tutaj ten... Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec. Znaczy, zaraz koniec odcinka, ale na pewno to nie jest koniec z przygody z tym. Bo zobaczcie, że tu jeszcze jest tyle płynu, a to cały czas się zbiera. I żebyśmy mieli jasność, to cały czas i to cały czas zasila tą fabrykę, więc myślę, że tu mogę na spokojnie jeszcze stawić drugie tyle. I no, ale to już tutaj, nie? Tylko niestety minusem tego, że tu jest dużo wody. A no, przecież ile mam? No 1000, myślę, że da radę, ale no nie jest to zbyt ciekawe. O, kolejna, nie wiem, kolejne badanie się zrobiło. Dobrze. Myślę, że takim sposobem, w sumie bez różnicy w sumie jakim sposobem, byle żeby to było zrobione, więc chociaż tak naprawdę jakby nie patrzeć, no zobaczcie, wystarczy, że 9, no wystarczy, że zużyję 9 przy ten i mam praktycznie jeden kwadrat cały zapełniony. Więc w sumie jest to też trochę oszczędność fundamentów, jakby nie patrzeć. Moja fabryka nie jest jakaś turbo wybitna, bo niestety trzeba równie, no, inaczej trzeba wszystko zautomatyzować jeszcze lepiej niż jest do tej pory. I głównie to ten tytan mi bruździ, tak. Niby mam te nieskończone zasoby, znaczy skończone, ale no nie są jakieś wybitne, no. I to właśnie mnie martwi, że jednak technologię trzeba rozwijać. Tylko minusem tego jest to, że właśnie trzeba z tym strasznie pędzić, bo Im chcesz zrobić lepsze fabryki, tym podobne, to musisz jednak, jakby nie patrzeć, poświęcać. Inaczej, chwilę temu robiłem żółte teserakty, a w tym momencie już zaraz fioletowe, zaraz zielone i zaraz będą białe. Ale no. Chcę się na razie skupić, powiedzmy, na... Inaczej, trzeba powolutku do wszystkiego dojść. Bo jak, no, od razu Rzymu nie zbudowano. Tak samo jak mojej fabryki, jak zacnej. Czy to się zmieści już tutaj? A, myślę, że tak. Więc no. No i widzicie? Wystarczyło zrobić tak. I już nie mam tak naprawdę na nic. A tam było od razu więcej. Dobra, mi się nie chce tego robić. No i też jakoś zbytnio tej wody też się nie chce się pozbywać. O Boże, ale... <laughs> Ja pierdykam. 250 tysięcy poszło mi ziemi na to. Słabo. No. No, coś przed chwilą chyba zacząłem mówić, ale już nawet nie pamiętam co. Nieistotne. Dobra. No, jak to się wstawi, to myślę, że na luzie. Myślę, że na razie starczy. Mówię. Dopóki... Bo ja nie mogę zacząć... Bo chciałem zacząć to robić, ale bez tego grafenu jestem w ciężkiej dupie, a żeby robić ten grafen, potrzebuję to. A tego potrzebuję w bardzo dużych ilościach. Tak naprawdę. Bo to jest 6 na ile? 6 na 4 sekundy, ale tego się produkuje 4. Więc no powiedzmy, że to jest w miarę, ale no nie zmienia to faktu, że to dużo trzeba. Chociaż w sumie czy dużo? Biorąc pod uwagę tam, że to w sumie tak stoi, gdzie tam ta produkcja, no również będę musiał potrzebować dużo tych chemicznych tała to jest, żeby w ogóle zacząć. Ale no jakby nie patrzeć, chciałbym spróbować polecieć do innego systemu jakiegoś najbliższego i obadać, jaka jest sytuacja w powiedzmy tych rzadszych itemach czy coś, bo... A, już nie mam, okej. No czy jest sens robienie tego, czy jednak lepiej sprowadzać to? Chociaż jakby nie patrzeć, to sprowadzanie też jest w jakiś tam sposób będzie uciążliwy, a jakby robić też na miejscu, Jakby też nie patrzeć, ten płyn, do czego jest mi potrzebny? On jest mi potrzebny do tego. Jest mi potrzebny do plastiku, więc też plastik jest ok. No i przede wszystkim tutaj ten deuter, tak? Ten deuter zaraz trzeba będzie robić, ale ten deuter jest strasznie irytujący, bo żeby ten deuter robić, to potrzebne są... Czy to mogę ustawić? To ja wam pokażę. A zobaczcie. To jest coś takiego, że...
You built a fractionator.
Tak, dzięki. Zobaczcie. To jest coś takiego, że tu wchodzi... Zobaczcie, tu wchodzi pas transmisyjny z hydrogenem. Tu idzie. I tu wychodzi deuter. Tylko że... No, tylko problem jest w tym taki, że jest tylko jakiś minimalny procent na to, że wyjdzie ten hydrogen, więc to musi być kółko, po prostu zamknięty obieg, który cały czas po prostu przechodzi, taki wężyk po prostu trzeba będzie zrobić, który po prostu będzie powodował, że zwiększa szanse na to. Ale wiadomo, to w przyszłości, na razie mamy teraźniejszość. W ogóle zajebiście to wygląda. Tyle wam powiem. Ogólnie ta gra jest ładna. No. Także no. Dzięki za oglądanie. Także do zobaczenia i cześć.